A gdzieś ty się, stary, podziewał?
U Klimka byłem, u sąsiada, zalega mi za ziemniaki.
I co?
Ano leżą w piwnicy i wypuszczają pędy, mówię, a pieniędzy nie widać.
No i co?
No i mówi, że jak zalega umie, to pozwoli mi się podpiąć.
Co zrobić?
No, podpiąć pod antenę satelitarną, co ją w posiadaniu ma proboszcz w parafii. Tylko cicho sza.
Mamo, mamo, dziś zapusty. Pójdę na zabawę, proszę.
Ty jej nie pozwalaj, bo jak tak będzie latać, to do wiosny jak nic becikowe wylata.
Oj, będzie wrzawy, oj, będzie krzyku, ale zwyczaj każe wpuścić zapustników. No to wchodźcie, zapustnicy, w progi, aby dobrze wytrzyjcie nogi.
Oj, witajcie państwo mili, z Gostkowa żeśmy przybyli. Co możemy, z siebie damy i wesoło zaśpiewamy. Jak ostatki, to ostatki, cieszcie się dziewuchy i matki. Jak ostatki, to ostatki, niech zatańczą wszystkie babki.
Do zapiszenie dla...
Zapust Koza boczek, dwa niedźwiedzie, pójdą z nami w tańce. Koza boczek, dwa niedźwiedzie, pójdą z nami w tańce.
Przyszliśmy tu po zapuście, a wy nas do izby wpuśćcie. Skromny chociaż mały datek przyniesie wam dostatek.
A jak mi nie dacie, to mnie nie poznacie. Wszystkie garnki zbiję, co na kuchni macie.
Spyreczka nie zając, to wam nie ucieknie. Wy nas najpierw ucieszcie, zatańcujcie pięknie.
Hej, szykować nogi, hej, że ostrzyć rogi. Obtańcujmy, ośpiewajmy gospodarskie progi.
Sprzedaj, Żydku, swoją kozę.
Kupić, nie kupić, potargować można. Bo dla Żyda, moje panie, handel to ważne zadanie. Jestem Żydek, na majątek łasy. Może i dla mnie na zapustach znajdzie się troszkę kiełbasy.
Poszedł Mosiek po wodę, po wodę, po wodę, złapał kozę za brodę, za brodę, hej. A koza go za pejsy, za pejsy, za pejsy, za pejsy, za pejsy, za... Czyś ty, Mośku, tutejszy, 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 hej.
Dajcie chociaż dusia dla biednego dziadusia, dajcie groszyków parę, bo żelisko stare, stare.
Napij się, dziadku, ciepłego winka, zatańcz z babulką koło kominka.
Teraz będzie dziad tańcował, dziad tańcował, dziad tańcował, nóg nie będzie wam żałował, wam żałował, hej.
Dana, będzie tańczył dziad do rana. Aj, baj, dana, dana, będzie tańczył, hej. Dziadek z babką żyli w zgodzie, postawili dom na wodzie. Dziadek wznął, babka wznęła, cała chata popłynęła. Aj, baj, dana, dana, będzie tańczył dziad do rana. Aj, baj, będzie tańczył, hej.
Jestem sobie koza, zapustna kozucha. Będę skakać, póki nie dacie racucha.
Masz raczu, racuszek tłusty i pamiętaj, że zapusty.
Jestem sobie koza, kozucha swawolna. Skaczę hopsa sasa, bo mi wszystko wolno.
Poczekaj, poczekaj, ty wstrętna kozucho. Już te twoje sprawki nie ujdą na sucho. Bęc, bęc po ogonie, kozuchę stąd wygonię. Będzie z tobą krucho.
B, B, w kątku sobie stanę, miotłę zjem i tu zostanę.
Hulaj, hulaj, kusko, tupaj swoją nóżką. Gdzie kuska pochodzi, tam się żytko zrodzi.
A, kawaler, chodźże tu, ajdaku, drapi chruście jeden.
Ten kawaler ze swej woli sprzedał portki, kupił soli. Jak się panny dowiedziały, to tej soli jeść nie chciały.
Idzie Jasiek koło płotu, daj mu Maryś w łeb po trochu, to za karę, że w swym życiu żadnej baby nie chciał kiciuś.
Baby żadnej nie chciał Jasiek, żadnych im nie pisał fraszek, my rządek z nim zrobimy, z babą Jaśka ożenimy.
To się Jasiek popamięta, baby zachce i na święta sam pod ołtarz ją zawlecz, a ta już mu nie uciecze. A
Lepiej, żeby się zakochał, mocno babę swą pokochał, bo inaczej my wkroczymy i batami go skropimy.
Przestańcie, ożenię się w tym roku, obiecuję.
Przyszedł niedźwiedź kudłaty, prosto z lasu do chaty. Szedł przez pola, przez chrusty, prosto na zapusty.
Kto mnie zbudził w środku zimy? Słyszę krzyki, śpiewy, tańce.
To my, misiu, przebierańcy, ruszaj śpiochu z nami w tany.
Ale jestem niewyspany.
Hulaj, misiu staruchu.
Ale dajcie racuchów. Jak nie dacie spyrki i sadła, to wam sarna napaskudzi w żarna, a szczur w żur.
Masz racuszka tłustego i spyreczki do niego. Za górami, za lasami tańcowała cyganeczka z niedźwiedziami.
Tańcowała cyganeczka z niedźwiedziami.
Przyszły sarny i zające, kto wywija, kto wywija na tej łące.
Kto wywija, kto wywija na tej łące.
Krzyczy sowa, ta uszata, uhuhuhu, idź do domu Małgorzata.
Uhuhuhu, idź do domu Małgorzata.
Ja nie pójdę, lecz czasami wolę tańczyć, wolę tańczyć z niedźwiedziami. Wolę tańczyć, wolę tańczyć z niedźwiedziami.
Kominiarz w kapeluszu szczęście nosi, więc i jego na zapusty czas zaprosić. Trochę was teraz szczęściem obdzielę, choć sam w miłości nie mam go za wiele. Miałem raz dziewczynę, chciałem się z nią żenić, taka szelma była, że musiałem zmienić.
Jak patrzę na niego, to mi się wydaje, że człowiek na pewno od małpy powstaje. Jak patrzę na niego, to mi się
wydaje, że człowiek na pewno od małpy powstaje. Cyganka prawdę ci powie, połóż tu pieniążek mały, a moje karty będą ci śpiewały.
Choć cyganka ci powróży, komu oddasz swoje serce? Czy wesele jest już blisko? Czy panienką będziesz jeszcze? Hej! Czy wesele jest już blisko? Czy panienką będziesz jeszcze? Z kart wywróżę twoją przyszłość, w dłoni czytam tajemnicę. Ty bogaty będziesz, chłopcze, gdy wyjedziesz za granicę. Hej! Ty bogaty będziesz, chłopcze, gdy wyjedziesz za granicę.
Ta panienka już nie młoda, wydać za mąż jej nie szkoda, aby męża polubiła, demografię poprawiła. Od niedawna, moje panie, Bociek trudne ma zadanie. Pożądane są bliźniaki, a żółciutkie jak kaczaki. Najlepiej jednojajowe, bo wtedy większe becikowe.
Ty się, Boćku, tak nie frasuj, na zapustach nie ma czasu, aby smucić się i łkać. Tutaj trzeba śpiewać, grać.
Ach, jakie piękne dziewczę! Wychuchana mamina pieszczoszka, nowy bucik i nowa pończoszka. Od razu widać, że aniołek.
Ja też anioł, choć upadły, diablik jestem z piekła rodem, co każdemu w drogę wchodzę.
Ja tu zostać muszę, wypatrzyłem sobie już nie jedną duszę. Wszyscy tutaj telewizję mają, a abonamentu coś nie opłacają.
Dość, widzę przecie, że tylko żartować chcecie. Jam jest kostucha, co ma paszczę ucha do ucha. Na nic płacz i rozpacz, czasu nie mam wiele, zabiorę was wszystkich na moje wesele.
Na moje wesele!
Dość żartów swawoli, przyszłam tu swą kosę zadowolić.
Czy taka chuda anorektyczka zechce spróbować pączków z koszyczka?
Z okna bije dzionek biały, oczka pannom pociemniały, bo na radość smutek godzi, wstępna środa już nadchodzi. Koniec tańców i hulanek, bo to nastał postu ranek. Nie pójdziem więcej na bale, chyba że w drugim karnawale. Przebierańcy, stańcie kołem, posypię wam głowy popiołem.
O, sięgnijcie do spiżarni, albo lepiej do wędzarni. Dajcie choć żeberka, bo na nich tłusta sperka.
A macierz tu zbytnicy, co tam miałam w piwnicy? Upiekłam też pulchne pączki, wybierzcie je w wasze rączki. Jak zapusty, to zapusty. Niech nam żyje człowiek tłusty.
A my za to, na to lato życzę wam zdrowia dobrze, żeście szczodrze radzi nam. A za te dary, coście nam dali, abyście w tym roku panienkę wydali.
Żeby, żebyście jak pączki w maśle się pławili i się nie kłócili, dobrze jedli, pili, żeby dzieci były pulchne jak bułeczki, a jako gołąbki spokojne żoneczki.
Żeby wam się darzyło w komorze i w oborze, niech się rodzi i nie głodzi, niech rośnie radośnie, niech ma każdy tyle, ile mu potrzeba, aby w jednorożcu nie zabrakło chleba.
I już kończą się zapusty, już odchodzi czwartek tłusty. Dziękujemy za przyjęcie, wróży wam to wielkie szczęście. Nie zabraknie wam niczego, nie ominie nic dobrego.
Wrócę do was, dziadu młody, aż na przyszły roczek. Wrócę do was, dziadu młody, aż na przyszły roczek.